Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zaadoptowała mnie rodzina złodziei w Brookhaven. Aby zobaczyć, co się stało, zostaw łapkę w górę, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, bo lecimy po 2000 subskrypcji. Oraz dołącz na moją grupę Roblox, ponieważ na 1000 osób robię giveaway na dużo Robuxów. No i bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania.
Dobra, dobra, chodź, Juko, musimy tu napaść.
Ej, co się dzieje, co się dzieje?
O, ręce do góry!
A, nie, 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 nie.
Ręce do góry!
To
Nie,
Widzisz tam, widzisz tam.
dziecko!
nie.
Cicho bądź!
Dobra, dam wam pieniądze, tylko nie zabijajcie tego dziecka.
Ja nie, nie, nie chcę.
Słuchaj mnie pan, słuchaj mnie pan!
<laughs> Co się dzieje?
O, o, nie, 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 nie.
Nie,
Bierzemy dziecko, do widzenia.
dam pieniądze, dam pieniądze.
Ja nie chcę, nie, ała, ała.
Chodź tu! O, chodź.
Ała, ała, zostaw mnie. Ej, Robuxy, Robuxy. Robuxy, ej, nice.
No tak, Robuxy, Robuxy. Tylko musisz wiesz sobie usiąść tu tak z tyłu, nie? Musisz sobie, no.
A po co mnie ukradłeś, kolego?
I nie, usiądź sobie tu z tyłu na spokojnie, coś nie tak.
Ej, nie da się. O, no, no dobra, to sobie, no to fajnie, fajnie.
O, udało się, jest.
W sumie no nikt mnie nie chciał zaadoptować, ale no dobra, ale nie rozumiem.
Dobra, synek, tylko przestań tu gadać jakieś głupoty. Idziesz z nami, ty, Nugeczku.
A, <laughs> nie, Krzysiu, no dobra.
O, z nami, no chodź, po ręce, ty. To jest nasz nowy, to jest twój dom.
<laughs> No ale fajny domek ogólnie ci powiem.
Złe jest!
Ała, <laughs> ała, nie bij mnie.
SS z tygodnia. O, o, fuj, o, chcesz bronią? O, masz.
Ała, nie, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj. Mogę tą pizzę w sumie zjeść, no.
O,
No, w sumie poczekaj.
pizzę? Pizzę?
No daj, no daj. Fuj, ale ta pizza jest niedobra, a dobra, a co wy ogólnie robicie na co dzień, moi, no w sumie?
Juko, mówimy mu?
No, musimy mu kiedyś przynajmniej.
Dobra, no to ci powiem. Nie, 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 nie,
<laughs> Ja pierdzielę.
nie, nie. Dobra, synek, pójdź do szafy po nowe ubranie, bo to, co masz na sobie, to jest jakieś, ja nie wiem, w ogóle co to jest za bluza. Weź się nie uśmiechaj.
No, ale przecież to jest moja bluza z mojej grupy, którą jak kupicie, będzie mi miło, ale no dobra, dobra.
Jesteś naszym synem. Dobra, weź, idź stąd.
<laughs> Gdzie to jest? Dobra, tu jest szafa, muszę ubrać się w to ubranie, co tutaj jest, poczekajcie, gdzie to ubranie jest?
Weź wszystko sobie. Juku, chodź,
Ej, tato, tato, zobacz, znalazłem takie ubranie, fajne, fajne, fajne.
Co to jest, synek? Nie, nie jest. Wychodzisz z tego domu.
Nie, ała, ała, nie, dobra, dobra, ubiorę inne, <laughs> ubiorę inne.
Wychodzisz stąd. Idziesz stąd, idziesz.
<laughs> Nie, zostaw mnie. Ała.
Będziesz stał teraz poza domem, do widzenia.
Nie, no ubiorę inne, no ała, ubiorę inne, dobra, ubiorę inne.
No pizzę będziesz miał, pizzę! Będziesz jadł. No.
Dobra, tato, ubrałem, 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 ja oceń teraz.
O, no, nawet spoko, teraz ładnie. Ale tak, musimy zrobić ci test.
Dobra.
Widzisz bank, co robisz?
No patrzę po prostu, no nie wiem w sumie, no.
Nie, błędna odpowiedź! Dobra odpowiedź to jest...
<laughs>
Nie, a tak serio to wchodzisz do banku i mówisz tak. Cześć, cześć, mogę kaskę? On ci odpowiada nie, no to mu robisz tak. Słuchaj koleżku, ja jestem najlepszy tancerz i mu robisz tak.
Pamiętam, słyszałam, że jest milioner w hotelu, który jest koło blisko nas, więc możemy go obrabować.
O, no dobra, dobry pomysł, to idziemy, idziemy.
Ale tato, tak się nie robi, tak się nie robi, tato, przecież tak nie można.
Dobra, weź, naprawdę. Słuchaj, synek, nie, jeszcze raz powiesz coś złego, to...
No ała, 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 zostaw mnie.
Już nigdy nie będziesz pizza.
A ta pizza i tak jest fuj, więc ja tam nie wiem. Dobra, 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 dobra jest.
Ja jestem władca piekieł i mam pizzę w ręce, więc... No, Freddy Fazbear na tym, wcale to nie Junior. Ja mam Freddy Fazbeara, więc uważać. Karmię teraz siebie samego, więc... No, tak. <laughs> Dobra, słuchaj, synek.
No, no, no.
Musisz iść zaraz do tego domu milionera i zagadać tego. Musisz zagadać, wiesz, ochroniarza i mu powiedzieć tak. Dzień dobry, niech pan mnie posłucha, bo ja tu jestem taki fajny, no tutaj sobie tańczę prawo, lewo, ja, bioderkami tutaj, pyk. O, no musisz mu powiedzieć, że no wiesz, musisz mu go zagadać.
No dobra, dobra, dobra. Spokojnie, tylko chyba muszę założyć jeszcze jakąś maskę, żeby mnie tutaj nie rozpoznali w sumie. Poczekaj. O, założę taką maskę.
No lepiej załóż, lepiej załóż.
Dobrze wyglądam? Dobrze wygląda, tato?
No może być, może być, może być.
Dobra, to chodźmy, chodźmy, chodźmy.
Chcesz pizzę? Pizzę?
Dobra, no, w sumie możemy iść.
Muszę ci coś powiedzieć, synek.
No, no mów, no.
Nie pytaj, dlaczego mam głowę w aucie, ale... Dobra, możemy jechać.
Dobra. Dobra, tato, już my w ogóle jedziemy kilka godzin już, mieszkamy dosłownie obok.
Dobra, jedziemy sobie tutaj to. O, dzień dobry,
A.
ja tylko przyszedłem tutaj popatrzeć na piękny hotel. Dzień dobry, dzień dobry.
Jasne.
Ja chciałem się zapytać, co wy tu robicie.
No my nic.
Słuchaj mnie, chcę coś powiedzieć.
<laughs>
Słuchaj mnie, słuchaj mnie!
Dobra, tato, ja wejdę, ja wejdę. Dobra, nie widział mnie.
Dawaj, Juku, jedziemy. No, synek, chodź!
<laughs> Co tam się dzieje?
Ja go zagadam, ja go zagadam,
Stój na ziemię, na ziemię, na ziemię, na ziemię, na ziemię, na ziemię. Dawaj, dawaj wszystkie pieniądze, tak, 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 dawaj wszystkie pieniądze.
No dobra, dobra, masz pieniądze, zostaw mnie w spokoju, ja nic nie chcę, ja nie chcę, nie chcę.
No dobra, to daj te pieniądze szybko. Dobra, biorę od tej i dobra. No to ja idę i... A, masz, zgodę, ten rozwalę. A, dobra, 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 idę, idę, idę. Tato, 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 mam pieniądze, uciekamy. Uciekamy. Tato, uciekamy.
Uciekać, możemy uciekać, ale poczekaj.
Jasne, jasne, uciekamy.
Pan zapamięta, jeśli pan zgłosi na policję, to otwarty ten go.
O,
Dobra, możemy iść.
Co ty robisz? Słuchaj, wracaj do domu, bo ci... O, ty! Oje! Ty swojego wolnego! Uciekam. Do widzenia, do widzenia, dziękuję za pieniądze.
Ej, do widzenia, dobra, dobra. Ała, ała.
Dobra, słuchaj synku, musimy się podzielić teraz pieniędzmi, więc my bierzemy...
No dobra, masz, no to podziel te pieniądze.
No mamy milion, dziękuję. Mamy milion, więc 500 tysięcy dla Juko, 500 tysięcy dla mnie, a ja wiesz co ci mogę dać?
No. No.
Gaśnicę, proszę bardzo, masz tę gaśnicę.
O! On.
No masz, możesz się pobawić, a my sobie dalej będziemy tańczyć.
Fajna, fajna. Dobra.
A, kurde, synek, ja tańczę teraz. O, ty nubeczku.
Do...
Dzień dobry, to ja Lekuś.
<laughs>
Dzień dobry, przyszedłem ci gaśnicę dać. Syneczku, to co nie ja, to jestem ja. O, hej synek.
O. O. O, cześć. Ała.
Nie pytaj. O, syneczku, mam nowy pomysł, będziemy rabować. Masz tutaj worek z pieniędzmi.
Ale co? Ała, ała, ale co będziemy rabować? Tak w ogóle, no.
Będziemy rabować sklep spożywczy z bananami.
No.
Znaczy, no będziemy rabować coś super, ale tym razem nie dostaniesz gaśnicy, tylko 2 dolary. Znaczy, no tak.
O! To dobra, wchodzę w to, wchodzę w to.
2 dolarki sobie kupisz, sobie kupisz za 2 dolarki? Nic w tych czasach sobie nie kupisz za 2 dolary, ale no. Ale będziesz mógł sobie coś tam, wiesz, sobie wymyśleć.
Okej, dobra.
Możesz sobie ten, się pobawić nimi, ze swoim kotkiem, którego nawet nie masz.
Okej.
Dobra, ale synek, zanim ci, jak nie dasz sobie rady, to ci pomogę.
Dobra. Dobra. Stop! Stop, stop, stop! Ała, ała, stop! Wysiądź z auta, natychmiast. Natychmiast.
Proszę dać mojemu synkowi koskę. Przepraszam, to nie ja, to nie jest mój syn wcale, ja się do niego nie przyznaję.
To nie może tak, nie może, zostawcie moją ciężarówkę i mnie w spokoju, co wy...
Ale proszę pana, my jesteśmy fajni, fajną rodzinką, więc... Daj, kurde, ten beczku!
Ej, strzelanina jest, strzelanina, dobra, no to szybko.
Gaśnicą dostaniesz zaraz.
Szybko do auta, ja ukradłem.
Koniczynko, jak mogłeś. Koniczynkę złamałem. Koniczynkę złamałem.
Dobra, do auta szybko, do auta szybko, tato. Dobra, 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 wsiadajcie, wsiadajcie szybko, musimy uciec już. Dobra, tato, gdzie mam jechać, gdzie mam jechać, gdzie mam jechać? Policja, policja za nami jedzie, tato.
Ja nie wiem, ale mam pytanie, dlaczego trzymasz mnie na ręce, co ty beczku sobie myślisz?
Tato, policja za nami jedzie. Nie wiem, co robić.
Nie, synek, dobra, ja się tym zajmę. Tylko musisz... O, przepraszam, przepraszam.
Nie. Nie.
Jestem fajną panią, taką piękną, tak. A, pomocy, pomocy.
Ukradli tatę, mamo, ukradli tatę. A! Rozbiliśmy się. O nie, policja przyjechała.
Jesteście zaaresztowani za napad na milionera i za napad za ciężarówkę z pieniędzmi. Zgadzam się, zgadzam się.
No. <laughs> Że ten milioner się cieszy, no nie, no, no. <laughs> Teraz jedzie.
Pójdziecie teraz siedzieć za te wszystkie napady, więc łatwo z wami.
Tato, mówiłem, to jest bez sensu. Mówiłem, że to jest bez sensu te napady.
Dobra, synek, więzieniu mamy fajny domek.
Dobra, do celi idziecie.
No nie.
Jezus Maria.
Tato, nie, ale ty jesteś głupi, naprawdę. Wszystko przez ciebie, no.
<laughs> Dałoby radę może nie iść do celi, gdybym zrobił taką jedną magiczną rzecz.
Nawet za pieniądze nie wyjdziecie, no, bo kaucja nie akceptalna, za dużo zrobiliście po prostu.
No mówiłem, tato, ale bez sensu, naprawdę, no. Nie zamknęli nas, tato, no.
W sumie to dziecko mogę wziąć, ponieważ ukradliście je, więc w sumie je wezmę z powrotem do przedszkola, no.
Ej, no dobra, no przynajmniej pójdę do przedszkola.
No, co? A masz, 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 być.
<laughs> Tato, nie bij go. Dobra, no to, dobra, no przynajmniej oni byli ten, no. No, tacy dziwni, no, okradliśmy przez nich bank w sumie, ale no dobra. Dobra, to ja wracam do tego przedszkola, moi drodzy, więc no znowu będę musiał czekać na jakąś inną rodzinę w sumie. Zobaczymy, kto będzie. Ja wam dziękuję za oglądanie, moi drodzy, jeżeli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, <laughs> no i ja...
O, bisiuszki.
No i ja z wami się żegnam. Cześć!